Witam Państwa najserdeczniej. Kolejny odcinek VAT-u dla zaawansowanych kontynuuje temat oszustw w tym podatku. Zaczęliśmy poprzednio, w poprzednim odcinku mówić o tych formach takich najbardziej znanych, które w istocie mają na celu pogrążenie, uwikłanie uczciwych podatników w taki właśnie ciąg zdarzeń zwanych karuzelą podatkową. To jest ta karuzela materialna, gdzie ten towar jest w rzeczywistości, bo jak wiemy, że jest tak zwana karuzela formalna, polegająca na tym, że po prostu ten towar, zresztą w istocie ten towar w karuzeli materialnej i formalnej często jest w obu przypadkach bo materialnej teoretycznie ten towar jest, że on tam jakąś na końcu jakąś tam usługę zaspokaja. W karuzeli formalnej tego towaru po prostu nigdy nie było i stąd też to z punktu widzenia tego, kto tam się dał wplątać, jest w tym środku tego łańcuszka, to tak naprawdę ma istotne znaczenie, no bo jeżeli towaru nie było w ogóle, no to nie można nawet przyjąć, że jeśli ktoś działał w dobrej wierze i działał w dobrej wierze i to nie dokonał nabycia towarów i jej sprzedaży, no bo nie można nabyć tego, czego nie ma. Natomiast dzisiaj chciałbym powiedzieć o drugiej formie oszustwa podatkowego, które wiąże się z nabyciem wewnątrzwspólnotowym, gdzie jest to koniecznym tym elementem nabycie wewnątrzwspólnotowe. Zresztą bardzo silnie pielęgnowana patologia tego rozwiązania wiąże się właśnie z tym, aby można było te oszustwo w zasadzie nie tylko kontynuować, ale wszystkim, żeby ono stało się taką stałym elementem, koniecznym w istocie, albo można powiedzieć prawie koniecznym funkcjonowania podatku w wersji wspólnotowej. To jest oczywiście to tak zwana złamana cena, która jest taką zmorą ciągle groźną. To tu w żaden sposób nie udało się w jakiś sposób ograniczyć zakresu tego zjawiska, no bo jego pomysł tej złamanej ceny, okropne słowo, polega na tym, że towar to jest prawdziwy, żeby nie było wątpliwości. Przy złamanej cenie transakcja ma charakter rzeczywisty od strony przedmiotowej. Często to jest towar wywieziony z Polski.
Czyli towar wywieziony, masowy towar wywieziony z Polski, przywożony z powrotem, czyli do kraju, w brak faktycznego opodatkowania wewnątrzwspólnotowego nabycia towarów, tam nie ma żadnego opodatkowania, bo ten podatek należny równa się naliczonemu, powoduje, że ten, kto dokonuje owego nabycia, czy to jest nabycie transakcyjne, czy też nietransakcyjne, nie ma w tym przypadku znaczenia. Bo wtedy, kiedy jest transakcyjne, ta złamana cena pojawia się krok dalej, ale najczęściej to jest po prostu podmiot, taki jakaś spółka mniej lub bardziej fikcyjna, albo spółka o charakterze w sensie materialnym istniejąca, natomiast która po prostu idzie w te konkury, prawda, że chce się w ten sposób zarobić, a zarobek jest bardzo prosty. Towar jest kupowany w nabyciu wewnątrzwspólnotowym i trzeba oczywiście zapłacić dostawcy, więc jak się zapłaciłoby dostawcy cenę nabycia i chciałoby się nie zapłacić podatku od towarów i usług, czyli zarobić na niezapłaconym podatku od towarów i usług, no to nie ma, ta działalność w niczym nie jest konkurencyjna w stosunku do legalnego biznesu. No dobrze, nie zapłaciłem VAT-u przy sprzedaży tego przez ten podmiot dokonujący nabycia wewnątrzwspólnotowego, no ale cena rynkowa tego towaru jest taka sama jak cena towaru oferowanego przez uczciwych podatników, więc kto się złasi na tego rodzaju ofertę, zwłaszcza że to musi być firma ta, która to oferuje, nowa, bo ona musi zniknąć, nie płacąc tego VAT-u. Więc pomysł jest taki, że cena sprzedaży tego towaru jest niewiele już, ale ta cena brutto, bo zakupiona jest netto, jest niewiele, niewiele większa od ceny nabycia netto, czyli cena brutto z VAT-em jest niewiele wyższa od ceny netto zakupu, no ale z tego powodu, że w tej niewiele wyższej cenie sprzedaży brutto jest podatek należny, który dla nabywcy jest podatkiem naliczonym, daje to mu prawo do odliczenia i dla niego cena netto jest kilkanaście procent niższa od ceny netto tego towaru, który byłby na przykład kupiony bezpośrednio za granicą. Czyli nagle towar tanieje. Czyli był kupiony za 100, a sprzedawany jest na przykład za 85 plus 23. Ktoś mówi, no zaraz, no to różnica 15 punktów procentowych, no to jest gigantyczna. Opłaca mi się, to są naprawdę bardzo dobre rabaty, z których mogę, dzięki czemu ta oferta jest atrakcyjna. Ktoś mówi, a z czego, a gdzie tu jest ten szwindel? No szwindel jest bardzo prosty. Ten podmiot, który sprzedaje to po tej cenie złamanej, bo to jest właśnie ta złamana cena, z góry zakłada, że tego podatku należnego nie zapłaci. Z tej kwoty wpływów opłaca cenę netto, no i zostaje mu taka niewielka marża nadwyżki, ale to jest nadwyżka, która jest opłacalnym biznesem, ponieważ różnica w cenie towarów objętych ową złamaną ceną i nieobjętych jest tak duża, a to jest ciągle ten sam towar, bo to najczęściej jest po prostu ten sam towar i to były te paradoksy polegające na tym, że na rynku z zagranicy, z Niemiec pojawiało się polskie paliwo certyfikowane ze wszystkimi dokumentami, tańsze od paliwa, które jest oferowane w cenach hurtowych na terytorium kraju. I ten, który zastosował złamaną cenę, jego jak misja jest bardzo prosta. On ma zarobić na różnicy cen między ceną brutto a ceną netto, przy czym jego zarobek pokrywa część niezapłaconego zobowiązania w podatku od towarów i usług, a druga część tego zobowiązania, zresztą z reguły większość, pokrywa cenę nabycia, którą musi zapłacić ten podmiot dostawcy nie krajowemu, tylko z innego państwa członkowskiego. I ten podmiot nie płaci, nabywca odlicza VAT, no bo przecież zapłacił za ten towar, towar jest w rzeczywistości, czyli nie można zarzucić fikcyjności przedmiotowej owej transakcji. Problem jest w tym, że ten podmiot, który oferuje ową złamaną cenę, najczęściej przecież podmiotem obiektywnie jest. On przecież istnieje, musi mieć rachunek bankowy, musi być jakąś spółką. To prawda, że on działa tylko po to, albo głównie po to, żeby zarabiać na tego rodzaju szwindlach, ale to jest podmiot jak najbardziej rzeczywisty. No i władza tak trochę przystosowała wobec tych potencjalnych kontrahentów owych podmiotów stosujących tą złamaną cenę, takie listy ostrzegające, że to jest za tanie, że to jest, że ten podmiot jest fikcyjny.
Jak wiemy, on nigdy w sensie obiektywnym fikcyjny nie był, no bo kupił towar i sprzedał. Może był w tym znaczeniu fikcyjny, że był tworzony przez podmioty posługujące się osoby, na przykład z ukradzionym dowodem osobistym, ale ten podmiot w rzeczywistości w sensie obiektywnym i ekonomicznym istniał. W związku z tym często stawiany zarzut kontrahentom, że kupiłeś na towar, który jego cena została zaniżona, cena netto zaniżona i dzięki temu, ale tylko dlatego mogła być zaniżona, żeby tym niepłaconym VAT-em pokryć stratę na tej sprzedaży, stratę netto do netta, że to jest transakcja z podmiotem fikcyjnym, była oględnie mówiąc no, wnioskiem zbyt daleko idącym, ale w tą drogą szły organy skarbowe, również organy ścigania, mówią, no i sądy, że ta złamana cena powoduje, że ten podmiot staje się w jakimś sensie taki gorszy, zły, czyli taki godny potępienia, ponieważ jego celem jest oszustwo podatkowe, chociaż z drugiej strony jako spółka wpisana do KRS-u, bo to najczęściej były spółki, no bardzo trudno powiedzieć, że jest podmiotem fikcyjnym, skoro prowadziła zakup, sprzedaż, często składała nawet deklaracje, żeby nie było wątpliwości. Składała deklaracje, które to deklaracje, to co było najważniejsze, a nawet jak nie składała, to albo składała fikcyjne deklaracje podrobione, to jednak ten podmiot takie zachowywał najdalej idące pozory tego faktycznego istnienia. No i wiadomo, że tu był potrzebny ten pożyteczny idiota, czyli ten, który zakupi te towary. Często to nie był nawet bezpośredni kontrahent, bo ten towar przechodził przez kilka roku i dopiero ten ostateczny nabywca dokonywał tego, jakby powiedzieć, zużycia tego towaru. No a potem się okazało, że on uczestniczył w owym oszustwie, też w jakimś sensie karuzelowym, tylko karuzela miała w tym przypadku jak najbardziej materialny charakter, bo ten towar był, tylko po drodze pojawił się podmiot, który obniżał wartość rynkową tego towaru, czyli cenę rynkową. I ta operacja mogłaby być bardzo szybko wyeliminowana. Zresztą to jest po raz kolejny, zresztą podobny wątek był w przypadku oszustw, o których mówiliśmy przed tygodniem. Gdyby płatność Podatku od towarów i usług z tytułu, nawet przejściowa, z tytułu WNT była zasadą, a obecnie jest właśnie tylko wyjątkiem, właśnie wprowadzonym po to, żeby wyeliminować tego rodzaju praktyki na rynku paliwowym, to nigdy by te zjawisko nie powstało. Gdyby nakazano podatnikom dokonującym nabycia wewnątrzwspólnotowego zapłacić, i to w takim tempie jak w przypadku importu, ten podatek graniczny, tak jak to wprowadzono w 2016 roku, zresztą zgodnie z koncepcją, którą wypracowaliśmy w Instytucie, myśmy ją tylko w dużo szerszym zakresie proponowali, nie tylko do rynku paliw, ale do wszystkich wyrobów, które miały być wyjęte z tak zwanego krajowego odwrotnego obciążenia, tej patologii, która ciężkie miliardy kosztowała nas wszystkich i wytworzyła inne oszustwa, o których też będziemy mówić, teraz już powoli przechodzące do historii, no bo nie ma odwrotnego obciążenia krajowego, w związku z tym nie ma również pola dla tych oszustw. Natomiast wtedy była propozycja nasza była w tym ustawie z 2015 roku storpedowanej przez ten cały biznes, to wszystkich tych, którzy odpowiadają za zniszczenie tego podatku i te wszystkie oszustwa, które się tam trochę udało ograniczyć, natomiast nigdy nie udało się odzyskać pieniędzy, które wtedy po prostu z naszej kieszeni zabrano, no bo oszukując pieniądze, które oni nie zapłacili, były niejako odbierane od tych naiwnych, którzy byli kontrahentami i oni w zasadzie płacą rachunki owych oszustów podatkowych, którzy żerują na tym we wspólnotowej wersji VAT-u. Gdyby, tak jak wtedy proponował, Instytut proponował, wszystkie towary, które uznajemy za wrażliwe, byłyby objęte tą graniczną płatnością podatku od towarów i usług, tak jak to potem wprowadzono wyłącznie dla paliw, chociaż chwała im, że to zrobiono, czyli VAT 14, czyli płaci się w ciągu 5 dni od dnia przywozu towarów, albo nawet myśmy proponowali przed przywozem towaru na terytorium kraju. Oczywiście ten VAT następnie byłby odliczany, żeby nie było wątpliwości, ale jeżeli musisz zapłacić i 100, i 23 na granicy, no to musisz mieć sprzedaż na tym samym co najmniej poziomie, bo inaczej będziesz dokładać. Czyli graniczna płatność z tytułu WNT eliminowałaby kolejną praktykę, jaką jest właśnie owa złamana cena, no ale zbyt silne jest lobby, które broni tego patologii, tego wspólnotowego VAT-u. No i jak do tej pory poza paliwami storpedowało wszystkie możliwe próby rozszerzenia zakresu owej granicznej płatności podatku z tytułu WNT poza te szeroko rozumiane paliwa i dlatego złamana cena jest i będzie sposobem zarabiania na wspólnotowej wersji podatku. Dopóki będziemy w tym kształcie, w tej wspólnotowej wersji, dopóki ona będzie chroniona właśnie w tej w istocie złej postaci, no bo postaci, która w zasadzie, <laughs> wszyscy o tym wiemy, sprzyja oszustwom podatkowym, no to złamana cena będzie się miała dobrze, a my jako zwykli uczciwi podatnicy musimy rzeczywiście mieć się na baczności, kiedy widzimy za tani towar w stosunku do jego rynkowej wartości. Jeszcze raz Państwu dziękuję za uwagę. Jeszcze będziemy kontynuować sferę z problematykę oszustw podatkowych, bo to jest dopiero druga forma oszustwa, jest ich jeszcze sporo. Pozdrawiam najserdeczniej, dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.